O Jezus Maria, Lary, kurde! No siema, Lary. <laughs> Hej, cześć, z tej strony Xen. Witam was w kolejnym odcinku z gry S C P Containment Breach. No i jak tutaj pamiętacie, byliśmy tutaj w tym niekończącym się tunelu. Czy tutaj się coś zmieniło? Zobaczmy może. Ale coś czuję. Tak, tu jest cały czas to samo. Także my tutaj nie idziemy. Dzisiaj mamy dwa cele. Musimy znaleźć Larry'ego, czyli tego, co tutaj wychodzi z ziemi i przechodzi przez ściany. No i tą ulepszarkę cały czas. Larry'ego. Pewnie się zapytacie dlaczego. Musimy wejść do jego świata i znaleźć przejście. Jest takie specjalne przejście, dzięki któremu dostaniemy kartę piątego levelu i będziemy mogli go, jak, jak tutaj to się nazywa po angielsku, contain. Będziemy mogli go po prostu y, uwięzić. Jest na to pewien sposób, ale najpierw musimy go znaleźć. To jest ten problem. Gdzie on może być? Co to było? A, tutaj trzeci level, dobra. Okej, dobra. Ruszamy się dalej. Czemu mi tu za- zasejwowało? Nie wiem. Jest tu chyba też gdzieś taka wielka... Była tutaj gdzieś taka wielka kałuża jakby, czarna. O, właśnie. Czy to mnie przeniesie? Sprawdźmy może. Chyba nie. No niestety, dobra. Czyli nie przeniesie mnie, muszę znaleźć po prostu Larry'ego. Z tym może być mały problem. Tutaj nie mogę, nie? Tutaj trzeci poziom. No, tu właśnie są też ciekawe S C P-ki do sprawdzenia. Oj. Tu zamknijmy szybko, bo tu może być sto siedemdziesiąt trzy. W sumie czemu ja nie korzystam z nawigatora? O. Aha, on nie działa. Czemu? Light Testing Chamber. Tu byłem? E, dobra, tutaj jest rozwalone coś. Rozwalona szyba. Więc ja się nie chcę bawić w to. Tylko czemu mi ten nawigator nie działa? Widzicie? Możecie napisać w komentarzu, czemu mi nie działa, bo naprawdę ciekawi mnie to. A, dobra, tutaj jesteśmy.
Tutaj sobie zamknijmy. Na razie tutaj pójdźmy. Zobaczmy, czy tutaj jest Larry. Tutaj nie ma Larry'ego, ale wiem, że tu są takie specjalne... O Jezus Maria. Nie, weźmy sobie szybko tutaj dokumenty. Aha, nie mogę. To wyrzućmy dokumenty. I tu jest radio jakieś. Mówiliście mi, żebym wziął też radio. Znaczy mówiliście. Impo mi mówił. <laughs> Także jak oglądasz tutaj odcinek Impo, to dzięki wielkie za informację. Niby przez to radio będziemy mogli słyszeć... <gasps> O nie! O nie, nie, nie. E, dobra, robimy tak. Siema. Nie wystrasz się. Dobra, dziękuję. Bo ja się lubię wystraszyć tego, co on tutaj robi. Ciach. Okej, dobra. Jesteśmy w miarę bezpieczni. Kurczę, no jak chcę Larry'ego, to go nie ma. Larry, no pokaż się. Chcę, żebyś mnie przeniósł do świata swojego. S C P jeden jeden sześć dwa. Kurczę, gdybym wiedział jeszcze, co te nazwy mówią. Checkpoint lockdown. Czyli tutaj się nie dostaniemy na razie. No dobra. Teraz pytanie, czy jest możliwość, żeby się na przykład Larry nie zrespił? No, tu już byliśmy. O, jest ciałko, które Larry zabił. Czy ciałko którego, człowieka, którego zabił Larry. Dobra, zapiszmy sobie, żeby nie... A tutaj nie ma prądu, zapomniałem. Dobra. Larry! Gdzie jesteś? Znowu takie przejście? Oj. A tutaj było chyba samo przejście w dół, nie? I tutaj checkpoint lockdown też. Kurde no. Jest Larry! Chyba. Nie! Coś tu innego jest! Coś tu innego jest! Halo? Coś wypuściłem chyba. Nie wiem, co się dzieje.
O Jezus Maria, Larry, kurde! No siema, Larry. <laughs> Dobra, teraz zapisujemy gierkę i będziemy musieli iść do każdego z tych przejść. Ja pierniczę, Larry cholerny. Tak go szukałem i mi na plecy wyszedł. O, chyba od razu trafiłem. Tak? To jest to przejście? Chyba tak, dobra, sejwujemy. Gorzej jak zasejwuję i będę w dupie teraz. Tak, to jest to. Dobra. Musimy uważać teraz. O. Bo nie możemy biegać, to jest ten problem. No nie! Jezu, się wystraszyłem. Jesteśmy dead, nie? Tak, dead. Dobra. Jeszcze raz. Było chyba tutaj, nie? Nie, to nie było tutaj. Było naprzeciw. No i co? No, trzeba przejść to. Dobra, jak to, jak to leci? Dobra. I tutaj nie jestem bezpieczny w tym miejscu. Dobra. I tutaj powinien być bezpieczny. Tak. Okej, dobra. Jest. Uratowany. Tutaj poczekamy. Tutaj poczekamy sobie. O, dobra, idziemy. Chyba krwawimy. Udało się. Udało się. Jesteśmy. Ale krwawimy chyba. Tak, krwawimy. Niestety krwawimy. Nie mam apteczki. O nie. Tu jest chyba ten... Tak, tu może być ten... Na, na którego nie możemy patrzeć chyba. Cannot can anymore. Nie, to nie to. A, dobra. Chcę zobaczyć, co tu jest. O Jezu, nie doczytam się. Co mi się dzieje? Teraz pytanie, gdzie... Ale to w ogóle mnie nie przeniosło tam, gdzie chciałem. Jestem kompletnie w innym miejscu.
Ale dobra, spróbujmy pójść do tego Larry'ego tam. Jezu, ale się źle chodzi. Ja mam nadzieję, że nie umrę. Bo jak teraz zapisałem grę... Ty, ja umieram. Jak sobie rozwaliłem save'a? Mam nadzieję, że nie. No i to jest ten Larry. Czy ja mogę go... Cztery. Nie przeniosło mnie do tego miejsca, gdzie chciałem w ogóle. I to jest bardzo, bardzo złe. Czy ja tu cokolwiek zrobię? Maintenance room. A, nic się nie stało. Nie no. A ja już myślałem, że tutaj usuniemy Larry'ego z gierki sobie. A to jednak nie. O, kaczuszka. Siema, kaczuszko. Dobra, idziemy dalej. Co to jest? S C P zero zero osiem. O nie, tam jest... Oj, byczku. Ja tu ledwo widzę. Chyba giniemy. Nie ma tu żadnej apteczki? Nic? Naprawdę? Co tu się dzieje? <gasps> To jest on! Co tam się dzieje? O kurde. Jeszcze ja padam. No dobra, wchodzimy tam. A. Locked, fajnie. O nie. Dobra. Gdzie on jest? Gdzieś po lewej, nie? Ja pamiętam, że tutaj musimy coś włączyć. Tylko nie wiem co. Ja nic tu nie widzę. O, jest. To. To. No nie, umieram. Pomożesz mi, gościu?
Coś tam się bugowało, nie wiem co. Ale się załatwiłem. Ale się załatwiłem. Ja pierniczę. O, jeszcze idzie Larry, fajnie. No to cześć, Larry. Ja, ty znowu mnie tu wrzucił. Ja tu umieram przecież już. Już się... Ale dzisiaj będzie odcinek trippy. Normalnie po wzięciu jakiejś tutaj... A nie powiem już czego. <laughs> Ten tu mi płacze, tutaj coś się dzieje, nie wiem, kurde. Teraz mam takiego save'a, że muszę... Co się dzieje? Nie, to jest, to będzie odcinek po ciekawych substancjach chyba. <laughs> Ja nie wiem, co robię, nie wiem, gdzie idę. Serce mi wali. <laughs> Ja ty. Ale ja wolno idę. Zobaczcie, jak ja wolno idę. Nie, no taki... Taki fail z mojej strony. O! <gasps> Gdzieś mnie przeniosło! Apteczka! To jest apteczka chyba. Nie! Nie, no zginąłem przed apteczką! Ja tej! Widzieliście? Tam już była apteczka. Kurde. No to Larry, mamy problem. Bo mnie zrobiłeś troszkę w jajo. I ja teraz nic nie mogę zrobić. Miałeś mnie przenieść do swojego pokoju. Tak centralnie do swojego pokoju. Dobra, czyli to jest walka z czasem. To jest po prostu walka z czasem teraz. Bo Larry'ego, na Larry'ego nie mamy co liczyć, bo to było zupełnie przypadkowe, że to tak się stało. Dobra, tutaj nie wchodzimy. Ja tej. Dobra, siema po raz kolejny.
Oh, God. How did he get out? Oh, shit.
Dobra, otwórz te drzwi, ja już chcę stąd iść.
Get away from
Tracę krew.
No, no, no.
Jezu, biedny żołnierz. Jak do niego doleciał tej. No, widzicie, dlatego się nie patrzy mu w oczy. Dlatego się nie patrzy mu w oczy. No dobra, dobra, dalej, dalej, bo ja się wykrwawiam. O, dobra, siema. Ale rzeźnia. Nie patrz się. Nie patrz się, Xen, nie patrz się. To tylko blood loss. Tracisz tylko krew. Zaraz jeszcze do ciebie Larry tu przyjdzie. Dobra. Gdzie ja mam iść? Tu jest winda, nie, tu ja do windy nie mogę iść. No dobra, musimy zapisać, no. Musimy zapisać w takim, w takim stanie, jakim jesteśmy. Kurde, nic nie widzę. A, jeszcze sobie zrobiłem... Ty, tam misio łazi. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł tam schodzić. O Jezu, tu coś migło. No nie, no. Ale se rozwaliłem save'a tej. Co to jest za chamber? To źle wygląda. To bardzo źle. Nie! Co tam się dzieje? Ja pierniczę. <laughs> Nie no. Fajnie się gra, nic nie widząc. <laughs> Chyba będę musiał jeszcze raz. Co jest? Aż tak? Źle jest ze mną? Tak, już nie mogę biegać. Ja nawet po schodach nie mogę już łazić normalnie.
Jak mi teraz misio wyskoczy, to zawału dostanę. Najwyżej w następnym odcinku trzeba będzie przejść wszystko od nowa. <laughs> Po raz kolejny. Się załatwiłem. I co, znowu będzie apteczka, czy coś? Skaner. No to sobie zrobiłem. To co? Padamy. Żegnamy się z życiem w tym wielkim laboratorium, w którym podmioty S C P chciały nas dopaść. Ale nie dopadły, bo sami się załatwiliśmy. <laughs> No nie wierzę. Chamstwo. Dobra, może ktoś nas jeszcze tu dopadnie. Czy nie? Dobra, gas mask. O, już, już, już padamy. Czy nie? Ale nie, no to jest tak denerwujące, tak się zdenerwowałem. Tam po prostu wystarczyło, żebym kliknął. Tak, nie wiem, milimetry. Ja już nic nie widzę, dosłownie. Milimetry i bym miał apteczkę. Dopadnijcie mnie. Czemu jeszcze żyję? To jest pytanie. O, już zanika mi obraz całkowicie. Oj. Nie wiem, co się dzieje. Ale tam coś dycha. <laughs> O Jezu, dobra. Znowu mnie Larry wystraszył. Larry, ty z... kurde, znęca się nade mną normalnie w tym odcinku. To jest znęcanie się, to jest znęcanie się po prostu. Co, znowu mi... Dobra, padliśmy. Nie, ty. No to co? Widzimy się w następnym odcinku, kiedy już zdobędę jakąś tutaj e, apteczkę albo po prostu przejdę save'a jeszcze raz jakiegoś, w którym zdobędę jeszcze raz te wszystkie rzeczy. No i zobaczymy, zobaczymy. A tymczasem dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia i pa pa.